No to cześć, siemaneczko, mordeczki, banieczka na zdrówko, witam wszystkich i pozdrawiam serdecznie w kolejnym odcinku z CSK. Że witam was w kolejnym odcinku z CSK. Ała. Ze mną dzisiaj gra ten Kompas.
Tomek.
Tomek, no. Także pozdrawiam.
Dzięki, siema.
Nie strzelaj. To co? Życzę ci udanego mecza. Mam nadzieję, że jakoś ugrasz. Ja sobie też życzę dobrego mecza. Życzę, że jakoś mi, mam nadzieję, że mi pójdzie. A do was mogę jeszcze powiedzieć tak, że kto, jeśli się odcinek podoba, to łapkę w górę zostawiacie, suba z dzwoneczkiem, wtedy dostajecie powiadomienia. No i co? I prawilnie banieczkę na zdróweczko ode mnie macie na start. Także co? MP coś tam.
To start game.
No i dobra, pyk, pyk.
Good luck. Have fun. Bomb 2.
No obojętnie, możemy grać dwa, nie?
Gdzie jesteś?
Dobra, coś tam, coś tam, coś tam dostał.
Trochę cię przecina. U mnie to jest jakiś wysoki.
No mnie, ciebie też coś tak właśnie trochę jakby ścinało, nie wiem czemu.
Mam trochę słabego neta, więc dzisiaj szczególnie. Gdzie ty uciekasz?
Yeah, baby! <laughs>
No.
Oh yeah, baby. Dobra. Łapeczka za to do góry, mordy. Dobrze jest. Dobrze jest. Nie ma tragedii. Ładnie zrobiłem. Ładnie to zrobiłem.
Ty przeważnie wygrywasz, przegrywasz tą pistoletówkę.
A czasem to wiesz, ja to tylko już gram tak for fun se. Nie spinam się. To mi to chyba nawet lepiej idzie niż wcześniej.
Niż kiedy.
Nice! Widziałeś? <laughs> Jak cię rozłożyłem. Tylko nie dawaj fory, serio, bo to mi się nie podoba, jak ktoś daje fory.
Spoko, tylko gram trochę takim kijowym ping. Więc trochę ciężko ścina. Czasem na przykład mam 60 pinga, raz dwie.
Uuu. Ale i tak dostałeś za 26. Kurde, no.
Na nowej rozdziałce. No wiesz, o co chodzi. I strasznie na tym fajnie mi recoil.
No. Cholera. Dobra, kupię to.
Łupka.
A wupkę masz? Kurde, nie przestawaj strzelać, typie, na serio. Bym zginął teraz, nie? Bo puściłem strzelanie. Że puściłem strzelanie i mogłem zginąć.
Ale jest dobrze. Jest dobrze. Nie ma tragedii. <clears throat> Dawno żeśmy w sumie odcinka nie nagrywali, nie?
Słyszałem cię przypadkiem? Jezu, jak ja nie lubię grać na dwa bombsite. Jeszcze jeden versus jeden.
<laughs> Cholera.
Nie.
Jeszcze go poskładało. O jeny mordo, co to było? Ja musiał to przyciszy na tym. Nice. Good job. Good job, Syrek. Używaj granatów, graj pewny siebie, to będziesz...
A co ostatnio? Grasz często ostatnio w CS-a, czy nie?
Nie, wiesz co, ja tylko już tylko nagrywam odcinki, nie gram w CS-a. Jakoś mi się nie chce. Właśnie, że nie na ten, nie gram.
Co? Musiałem to.
O Jezu, 200 pingu.
Wow! Ale się nadziałeś.
Nie chodź tak.
Szłem zobaczyć na odcinku jutro. Albo pojutrze. Bo nie wiem, kiedy wrócę. Szłem se przez A. Weszłem do kuchni i wróciłem. Posłyszałem, że idzie shortem, na wraca się także. Ja tu mam różne zagrania swoje. O kurwa, jaka bania, ja cię pierdolę. Co ja tu odpierdzielam, nie? W tym odcinku. XD. <laughs> To niezła bania. Taka banieczka, soczysta banieczka na zdróweczko weszła. Mamma mia. Mamma mia, kurde.
O Jezu, przez ten ping tak dziwnie podskoczyć.
Trzeba tu jakoś zagadywać.
Więc strzelałeś do mnie?
Nie?
Mam 800 pingu, nie dam rady się ruszyć.
To co, czemu wy macie taki duży ten ping?
Nie wiem. Gdzie jesteś?
Nigdzie. Właśnie wchodzę na bombsite.
Jest. Dobra. Chyba banie tam też wyrwałeś. Że chyba też...
Bo jak... Nie.
Co?
Tak, tak. O. Więc...
Co ty robiłeś? Trudno cię ucelować, bo masz ping. Serio.
A czemu się na tym... Czy widzisz? Tak średnio się na tym gra.
O, ła. To mnie poskładało.
Ten... Tak. Znaczy...
Kupię se to. Ciekawe, czy czym cię w ogóle ubije. Tyku, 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 ryku, tyku. Fiku, miku, iko, miku.
Plantujesz, słysz?
No oczywiście. O Boże święty, ażem wleciał do tej kuchni jak głupek. Jeszcze zacząłem się granatami bawić.
Ja ci ledwo ustrzeliłem przez ten ping. Ty się u mnie obraca. I ciężko będzie to wygrać trochę nad tym ping.
Popracujcie nad tym pingiem.
Raczej nad internetem. Bo to wina i...
1000 pingu.
Ile? Nie bym tak grać nie mógł.
Bo mi słuchajcie.
Nice.
Pingu.
<laughs> Nice.
Możemy to powtórzyć, bo na tym pingu się nie...
No możemy to powtórzyć, spoko. <laughs> No ale no to nie.
No serio.
Chyba że nie wiem, no ale to raczej to...
No bo biorę sobie...
Mogłeś wybrać taki dzień, gdzie masz lepszy internet, nie?
Rzucałem gdzie indziej granat. Obudził się.
<laughs> A go poskładało.
A dopiero teraz.
Gdzie ty masz ten ping pokazywany? Wynik 12, 37.
Jak będę miał największy ping, to cię wyślę. Screen. Powinienem trafić. 200. Ej, na serio się na tym grać.
Dostałeś z tego najda?
Nie. No bo za ścianą. Wyślę ci screen, jak... Czekaj, może przeniosę ci gdzieś gdzie indziej.
No dobra. To tam wiesz, to dopiero to możemy nagrać jeszcze raz, jak chcesz.
I ty pauzę.
Taki dłuższy odcinek, dwa razy możemy zagrać, ewentualnie. Się trochę też spieszy, bo jeszcze muszę co innego nagrać. Muszę Minecrafta nagrać. O!
Dostałeś go czy nie?
Nic nie dostałem.
7 HP.
Nie wiem, czy zdążę.
Masz defa?
Udało ci się. Kurde.
Cudem.
No cudem, bo cudem, ale się udało. Dobra, kupię to, to będzie szybciej zabijać. Chyba. Prawdopodobnie. Tak myślę. Dobra, nice. Kurde, w ogóle z Digla mi też siada jakoś dziwnie. O, kałaszek jeszcze sobie podniosę. Spoczko. Może być. Jeszcze to, to, to i to.
Na chwilkę, taką minutkę przerwy. Zobaczyć na to.
O Jezus. Ty by teraz chcesz restarta robić, czy co?
Nie.
Nice. Ładnie. Ciekawe, co na to Akiro kurwa powie. Terroryści mają przerwę. Dobra, musimy poczekać, mordy. Ale to nic. Możecie pisać komentarze, kto chce w ogóle wystąpić w odcinkach. To wystarczy napisać komentarz, a ja się zgłaszam i czy tam odzywam w komentarzu. Kurczę, ale mi się odbija po kawie. Musimy poczekać, bo kolega ma ping duży strasznie. Kurde. Że duży ping. A duży ping jest, to jest niedobrze, nie? Gdzie ten ping w ogóle pokazuje? O, tu jest, obok tego, a ja szukam gdzieś tam.
Jestem, powinno lepiej już działać.
No niby masz mniejszy ten ping. Setki nie przekracza. Że setki nie przekracza.
Ten mi pokazuje, że mam
O! To było nice wejście. To było takie wejście smoka. <laughs> W ogóle jak ja go składam.
Right, lads, we're on.
Teraz próbuję z tego zobaczyć. Czy coś siądzie, czy nie. Ło, jaka bania! I ja pizgam. <laughs> XD. <laughs> Ale mam strasznie dobrą czułość dopasowaną. Nie dość, że nie, myszka mi tak nie ten. I przyzwyczaiłem się do podkładki grać. Kurde bela.
Remember, this isn't the killing house anymore.
będzie
This is real life.
Ale bania weszła.
Grenade!
Au, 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 au. 15-6. Ale dobra. A spróbuję z tego zagrać. Nie wiem, czy mi coś siądzie, ale... Czy granaty kupywać? Może kupię.
Remove any doubts in your head.
Nie wiem, czy mi z tego coś siądzie w ogóle.
It's us or them.
Kurwa! Ani razu nie trafiłem. Masakra. Dobra, jednak AWP to nie moja broń. Nie, AWP to nie moja broń, ale kupię jeszcze ją jeszcze raz. Że jeszcze raz ją zakupiłem.
Move it, son.
Bo mnie stać. A jak mnie stać, to i trzeba kupić.
No, on chyba jest na AB. No jasne, że na B.
Defusing.
Kurwa, dobra. No co ty się typie... Widziałem cię.
Oh, here we go.
Dobra, zasejwuję już tą AWP. Mogę na auto skoczyć i go tam uczaskać, ale nie zrobiłem, tak? No to trudno się mówi, no.
Lecę na remis na
Jeden fail i ten. I po meczu.
Are we rushing in? Or are we going sneaky beaky like?
No.
We aren't going on a windy walk here. Solid work, boys.
Nice.
No.
16-8, wygrałem. Udało się, w końcu się wygrało. To nie wiem, chcesz jeszcze jednego, czy może jutro coś zagramy?
Pewnie.
Która to jest godzina w ogóle, bo nie wiem. Trzeba wejść do menu głównego. Że do menu głównego. Która to jest godzina, mordy? 15:06. Dobra, to jeszcze zdążymy nagrać.
15.
To co, mordeczki, ja tu się żegnam na tym odcinku. Będzie taki mały rewanżyk na kolejny odcinek nagramy zaraz z tym. Także co, pamiętajcie o łapce w górę, komentarzu, subie na kanale, z dzwoneczkiem, no i banieczkę na zdróweczko, także trzymajcie się, ja dziękuję Tomaszowi za fajny meczyk, także GG dla niego i jeszcze raz banieczka na zdrówko, elo elo.
Dzięki.